Chyba się nie, nie dowiedziałem, co tu się wydarzyło. Ale trzeba pogrzebać po prostu w papierach, kto odpowiada za ten budynek. Mm. Dostępny nowy pojazd! O kurde. Nie wiem, zbuduję tutaj nabrzeże takie. Będzie ładniej. Jak darmowa jest ta droga, to tym bardziej zbuduję dużo tego. Bo darmowa w końcu. A jak za darmowa, to znaczy, że za darmo. I można y, wykorzystywać to, że jest za darmo. Dlaczego tutaj nie można postawić tego jakże pięknego? Można! Jak najbardziej. Nie, to, to, to zepsułem. To nie, to, to, aha, tu nie działa przycisk B, jakim jest y, wyburzanie. Teraz spróbuję połączyć te, ten oto y, jakże cudowny coś. Y, I teraz przypisz, przypisałeś to? Tak, to też, to też. Tego nie przypisał. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mam, jest pięć pól. To bardzo dobrze. Kobe. Kobe. Ale trzeba więcej traktorów. Raz, dwa. Y, może teraz kupię coś innego. Z naszą kulturą tutejszą kupię żuka. I to. Dobra, mamy dwa kombajny, trzy takie te i trzy to, dobrze. Jadą! Y, paliwo zaraz im się skończy. Jestem genialny. Mm, paliwo. Stacja benzynowa. Benzinen? Y, zbudujcie mi stację benzynową. Nie podoba mi się to, że tu nie ma żwiru. To jest na serio dosyć frustrująca mnie rzecz. O, tu, tu może być. Bo tu są jakieś takie fałdy. Tu, o, coś tu jest. Tu jest to coś. To tu będę wydobywał żwir.
Tu będzie transportował żwir, tutaj gdzieś. I będzie i coś glancuś. Ale chyba kupiłem coś, jaki, znaczy zainstalowałem. Yy, stacja towarowa. Dworzec, magazyn, pomniki, budynek mieszkalny. Ho, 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 ho. Tu można postawić. To działa. A w którym kierunku to się stawia? Aha, czyli teraz, teraz będzie przodem do mnie. Tak to głupie jest. Głupio to. A ile to kosztuje? Zero. O, no to za darmo, no to... Tak chcę. Łocie cholera! Ile kurzu z tego było, w patyk wyjąć to od razu carbombę zrzucić. Jeb! Zapadlisko się stworzyło. Ciekawa rzecz. Dobrze. Tu nie ma pracowników. Bo jakże miały niby być, jak ich nie ma. I teraz... Yy, co by tu zrobić? Przystanek! Wszystko. Bus stop. Yy, tu jest jakieś wejście i tu jest jakieś wejście, więc spróbujmy. Na razie może, może wystarczy. Na razie może wystarczy. I teraz tutaj chodniczek. I teraz ten przystanek ma zasięg. Więc dobrze. Bardzo dobrze. To pociąga... To będziemy zabierać ludzi z stąd i wozić na przystanek. Tylko trzeba jeszcze zbudować cholerną zajezdnię, która jest... O, ile? osiem tysięcy? Czy was powaliło? A czegoś ludziom brakuje? Baru! Nie mogą uprawiać sportu. A to będziecie zaraz zapierdzielać na polu sierpem. Tylko jeszcze musi trochę urosnąć. A będą dzieci mieć wysiłek fizyczny zaraz. <laughs> eee, co by tu? Od razu kopalń. Ale, kopalń. Ej, a czy ja przypadkiem na modyfikacjach nie miałem czegoś takiego jak... Nie, to wytwarza paliwo. Ale miałem jakieś elektrownie.
Chyba. Oprócz tej, to, to, to jest bydle. To nie mia-, nie, nie miałem niczego innego. Mm. Przedszkole, takie małe przedszkole. Dobra, błąd zap-, autozapisu. No zarąbiście po prostu. Ludzie nie mogą pracować. To mo-, ej, może ja bym zrobił tutaj dwa przystanki. Dobra, cholipcia, usunąłem sieć. Sieć energetyczną. Nie podoba mi się to. Yy, ten przystanek będzie miał mały zasięg. Więc bym musiał zbudować jeszcze gdzieś tutaj, tak gdzieś kolejny przystanek. Pokaż wszystko. No kurde, zawsze się znajdzie taki jeden, co będzie przeszkadzał w budowie. Taki dziad w skrócie. Hmm. Może teraz się uda. Żeby do sklepu mieli dojście też i gdzieś ogólnie indziej, jakby chcieli se dojść. Chyba, chyba tutaj coś zdupiłem. Tak, tu zdupiłem. Tu trzeba usunąć ścieżkę. I trzeba zrobić coś w tym stylu. O. I teraz poprowadzę sobie dróżkę tutaj, ale poproszę przy torach. Tutaj mogę sobie dróżkę wyburzyć. Nie, nie, torów nie, bo tory są drogie. I teraz wybuduję sobie zajezdnię. I ta... Are you kurde bele fucking serious? To tu zbuduję. Jak, jak tacy są. Chamy i prostaki. Kiedyś się ulepszy te drogi. Tu będzie takie blokowisko, takie mm, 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 blokowisko po prostu. Dobra, już, już, już. I czym by tu dostarczać? Jakiś autobus, najtańszy. Łazem? Nie no, trochę cywilizacji dajmy im i... Paz! Idealny autobus. Dwa pazy.
Dobrze. Będziesz zabierał ludzi stąd, stąd i wyrzucał ich tutaj. To tak, na pierwszym nie wyładowywujesz robotników, na drugim nie wyładowywujesz robotników. Proszę ciebie. I na trzecim wyładowywujesz robotników. Kopiuj rozkład na ten drugi autobus. I ten pierwszy niech se jedzie. Paz, kurde, paz. Dobry autobus, paz. <laughs> Liczba sprzedawców dziewiętnastu. No w dzisiejszych czasach dziewiętnastu, osiemnastu sprzedawców to by było coś... Aha, budynek jest bez zasilania. Geniusz ja. Teraz nie połączę tego. Are you... Y? O, udało się. Boże, jakie pazy są głośne. Zbudujcie mi to. Ale pędzi! Kurde. Co, myśleliście, że coś innego powiem? <laughs> Nie sądzę. Dobrze. Wy macie zasięg tu na resztę miasta. Bardzo dobrze. I teraz... Znaczy sądzę, że tu jest wszyscy... Jedyna praca, jaka tu była, to był sprzedawca i teraz ludzie będą... No, tylko za sprzedawcą. Teraz będą mogli sobie wódkę produkować. Ale to miasto jest... Boże. Ładnie wygląda. Znaczy miasto. Kobe. Ktoś chce jakąś nazwę? Co? Ktoś chce zmienić nazwę miasta Kobe na coś innego? Jedzie! Zero pracowników. Bardzo dobrze. Czekających robotników. Jeden robotnik czekał na pracę. Już uczniów, już uczniowie. Tutaj mogę, jak teraz jest tutaj mm, yy, przystanek, to mogę dać im tu szkołę albo partię, siedzibę partii. To będzie idealna rzecz. Najbardziej potrzebna rzecz. Im aktualnie, kurde, mam tu kościoły, bo miałem mapę, na którą, na której kupiłem wiernych i tak. Patrzcie, ja mogę kupować ludzi, ale nie mogę sprzedawać ich już. Jak będę miał nadwyżkę ludzi na przykład. To jest głupie. Na przykład tu mogę kupić, kup, zaproś. To dlaczego inni nie mogą zaprosić za dobrą cenę? Dlaczego? Dlaczego? Mhm. Dziesięciu pracowników.
No nie wiem, e, zrobię im coś innego. Najpierw tutaj poprowadzę dróżkę. I teraz będzie można zbudować, kurde, która jest piętnaście tysięcy. Was powaliło chyba. To jest za dużo pieniążków. A, a ja pieniążków nie mam. Więc wsadzę palca do solniczki. Dobra, bo ja chcę szkolić tutaj naszych y, ludzi. I raczej tu są sami debile. Czy ktoś, czy ktoś tu w ogóle jest wykształcony? Dobrze, to zróbmy tak. Ten domek to będzie domek dla nauczycieli. W tym domku wypierdzielać nieuki. Zaproś ekspertów. Mamy ekspertów tutaj. I wy, eksperci, musicie tu pracować. W stu procentach. Dobrze? Chyba dobrze. To... I ten pas, który tu jeździ. Ale ładny pas. Brak płodów rolnych. Wy macie tu już jakieś płody? Nie. Nie, pierwsze płody muszą... Płody za ro-, yy, co? No ma, jakieś, jakieś tam miejsce mamy tutaj. Żeby to wszystko... Ile kosztuje wózek widłowy? tysiąc dwieście pięć. No jakoś, jakoś. Pój-, ujdzie, ujdzie. <laughs> Jeden pracownik. Brak materiałów. Płody rolne. Zakup manualny. Masz tu cztery tysiące, produkuj. Nam alkohol. Bardzo dobrze. Jeden pracownik już buduje naszą markę. Od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego z wami. Nasze piwo. Nieustannie od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego. Chyba tak, takie hasło będzie ten. Uczniowie są! Kurde! Bardzo dobrze. Ale ja bym tutaj y, biuro budowy poprosił. Biuro budowy, ale ja mam takie fajniejsze biura budowy tutaj. Budynek mieszkalny. Biuro budowy. Biuro do dwadzieścia pięć tysięcy. O kolipcia. A ile tu jest miejsc? Tu są trzy miejsca chyba. Osiem. Dlaczego tu nie jest napisane, ile miejsc ma? Kurde, to jest do dupy. Trochę nie powiem, ale... Ale to jest ładne. Taki hangar jest ładny. Ładne to jest. Ta gra jest ładna. Tam, tam, tararam.
Zbudujcie mi tu biuro budowy. Będziemy teraz tak po prostu wszystko tu robić. Biuro budowy jest dosyć ważne, jeśli chcemy się u-, uniezależnić. Kołchoz, kurde, to są najwyższe budynki w tym całym zakichanym tym. Jeden robotnik. Ale zarąbiście. Zero robotników. Nikomu się nie chce pracować. Nie może z, z baru, nie może ze sportu. I co? Powiecie mi, że jeszcze nie jesteście niezadowoleni. Jakość mieszkań osiemdziesiąt procent, rozumiecie? To, to jest bardzo dobry wskaźnik. Średnia wieku trzydzieści osiem lat. Średnia długość życia osiemdziesiąt pięć lat. Zero telewizorów, zero samochodów, zero wszystkiego. Tak nie może być. Ludzie. Trzeba przemówić do nich ludzkim głosem. Głosem, który zrozumieją. To są ludzie z prowincji. Trzeba do nich mówić chłopsko. Macie tu kościół i zapierdzielajcie. No. Tak do nich powiedziałem. Dobrze. Ja bym tu zrobił wszędzie jakieś, jakieś miejsca pracy. Tam jest to woda taka malutka. Boż! To dosyć jest upierdliwa sprawa, nie powiem. Zrobię ta i zrobię tak i zrobię tak i zrobię tak i kurde, co mi teraz zrobicie? Dużo pól. Nie, to się nie opłaca. I trzeba teraz te wszystkie pola dodać. Tu jest, tu jest połączenie, to bardzo dobrze. I teraz, i te... Bardzo dobrze. Jakieś ciągniki może wyjadą. Jadą! Pracować. Ile ten traktor osiąga? Czy on osiąga maksymalną prędkość na tych drogach? Jaka jest tu prędkość? Tak, osiąga największą prędkość. Nawet nie wiem, jak, jaką prędkość mają te ciągniki. trzydzieści, aha, czyli jedzie i tak z największą prędkością, jaką może jeździć. Trzeba wyuczyć tutaj tych ludzi, bo no będzie ciężko <laughs> przetrwać. Ja mam to doświadczenie takie niefajne. Więcej pól. Przez osiemnaście minut praktycznie nic nie zrobiłem w tej grze. Postawiłem biuro budowy, w którym nic nie ma. Trzeba żwir dowieść. To zaplanujmy to. Zaplanujmy to wszystko tutaj. Weźmy plac załadunkowy.
A niech sobie tu jeżdżą. Tu niech będzie. Plac załadunkowy. Mały magazyn. Potrzebuję wolnej koparki. Cholipka. Stalin, Stalińca kupię i dwudziesty trzy. To jest cały czas najlepsza. Dobra, i mamy już coś jakieś tam, co będzie i tak potrzebne w przyszłości. Dobra, koparka, ty tu se równaj. I teraz rozumiecie to, ta jedna rzecz jest tutaj tak totalnie mm, niefajna. Dosł-, do, dokładnie mówiąc, gdzie to jest to? To jest tak upierdliwa rzecz, że to jest rzecz, która mi od razu przyszła do głowy, że jest bez sensu. Tak było. Dobra, dobrze, dobrze. I mamy tutaj. Produkuję żwir. Ale mnie nie ma ten, to nie, to, to, to nie, to, to kupię to. A ile to kosztuje? dziewięć tysięcy. A było jeszcze to. A, to trzydzieści dwa tysiące. A ile ma magazynu? Zużycie kamieni. Dwa, dwie tony kamieni. Was pokichało. No to jest już lepsze. Tylko troszeczkę tak wszystkiego zajmuje więcej. Cholipka, zatrzymać tą grę. Ile? Ty magazynujesz? Poczekaj, bo coś mi tu nie gra. Yy, żwir. Ty masz... Skład ma dziesięć ton kamieni, a to gówno ma ile? pięćdziesiąt ton kamieni. Dobra, to na razie tyle. Na razie tyle. Aha, bo to, to trzeba sfinansować. Dobrze, niech będzie. Będziemy zwozić żwir. Zrobię ekspe- jeden eksperyment, czyli na początku tutaj po prostu postawię jakąś takie G żwirowe. Z ciekawości, bo to kosztuje tam tysiąc. Ty... Boże. To jest najtańszy.
Dobrze. I teraz jakaś wywrotka. Też jakaś tania. Nie będę kupował od razu tych... Gdzie to jest? Tatra. To jest chyba Tatra. Albo Praga. Nie odróżniam tego. To jest chyba Praga. To jest Tatra, bo nawet ma T. Mm, więc nie będę tego kupował. Jakieś tanie coś. dziewięć, trzy tysiące. trzy tysiące najtańsze. To jest tańsze. Gaz. Proszę. Jedź. Aż jestem ciekaw. Hmm. Brak taśmociągu, a stąd mogę taśmociąg poprowadzić? Właśnie nie mogę, to jest tak do dupy w tej grze. To jest... Ładuję kamienie. Ej, czyli... Ja tu mogę postawić żwirowe. Ej, to ja myślałem, że tylko w jednym miejscu można. Będziemy żwir sprzedawać. Ile kosztuje żwir? Bo to jest jedna z najtańszych rzeczy w tej grze. Dziewięć. O, kurde. Pierwsze zarobione pieniążki będą. Mamy zero dwadzieścia sześć alkoholu. O kurde! Brak pracowników. Tu wszystkiego brak. Rozmnażajcie się, dzieci, proszę was. Dzieci! Posąg. No, trzeba przyznać, że mają pamiętać o tym, w jakim cudownym kraju żyją. I co jakiś czas trzeba im to przypominać. Co nie jest zbyt fajne. Boisko piłkarskie jest o wiele bardziej opłacalne. Tak, jęszerka. Bo jeden stadion, jedna jest leciutko droższe, a to tu mogą być od razu chyba dziesięć tam osób czy ileś. Kurde, gdzie by stadion tu postawić? A zachęcę ich, żeby tutaj jechali. Nie no dobra. Mm, będą, będzie statystycznie więcej ludzi do, do pokazania do prasy, że jadą do pracy. Niby, a to na serio będą turyści. Chociaż te zdję- samo zdjęcie można zrobić pomiędzy tą, tymi dwoma przystankami. Gdzie ludzie z tego największego oto tutaj bloku będą jechać do, do, do pojedzenia. Niko, nie ma żadnego robotnika. Nie ma żadnego robotnika. Dlaczego? Jest mała szansa tutaj na... Dobra. Mamy jed-, okrągły dwadzieścia pięć minut!
Milion.
Trzeba to zatrzymać! Do widzenia!